Siemaneczko, witajcie w misji 52 Ubłocone buty. Zaczynamy. A z kim to sobie ubłocimy te buty? O, Sir Marszałek Długoręki. Ciekawa nazwa. W sumie dobrze, Długoręki, a nie Szybkoręki na przykład, ale dobra, nieważne. Zaczynamy. Trochę sobie tutaj zwolnię tempo, no ale tak tam. O jeszcze, kurde. Do 30. A co to mnie tak dziwacznie obrócił? Aha, to jest... Aha, jestem tutaj. <laughs> Brrr, dobra, dobra.
Dokąd tym razem?
Okej.
Twoja popularność spada.
Dobrze, niech spada, wywalone mam. Ale powiem wam, że to jest taka jakaś dziwna ta misja. Nie podoba mi się ta mapa, nie lubię takich małych map.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wolę duże, rozległe, ogromne, nie takie pipcyki. Ale cóż. Przyszło nam na takie grać, no i trzeba się jakoś dostosować, a więc w miarę go szybko ogarnę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A, targowiska nie mam. Myślę, że go zmiażdżę bardzo szybko. W pierwszym sezonie tak się nastawiałem na taką rozbudowę wolną, żeby tak troszeczkę się pobawić tą twierdzą, a teraz sobie taki cel postawiłem, żeby jak najszybciej rozwalać tych lordów.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, zobaczymy, jak to wyjdzie z wykonaniem tego postanowienia. Domki, ale wiecie co, ja się wycwanię i domki sobie... Aha, on tutaj sobie coś postawił. Bożeż ta menda jedna. Dobra, tak sobie domki postawię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Woły, muszą być woły. Raz, dwa, trzy. Tutaj myślę, że po dwa wystarczą, bo jest bardzo blisko mojego zamku. Kopalnia żelaza też.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Tak, co ty nie powiesz. Dobra, trochę drewna jeszcze dokupię. Okej, no i następna kopalnia żelaza. Cyk, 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 cyk. Dobra. Teraz tak. Garbarnia. Cyk, cyk, cyk. O, ze trzy garbarnie. <clears throat> Nie mam tutaj zbyt wiele miejsca na rozbudowę, więc nastawię się na produkcję, a zdziwię was. Kurz.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
A moim zbrojnym ramieniem, takim z maczetą, dokładnie zgadliście, chyba.
Za mało drewna, mój panie.
Haha. Będą Arabscy zbrojni i ich będę sobie tutaj werbował i ich sobie będę tutaj używał do woli.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, i jakaś zbrojownia, ok. I teraz by pasowało, chociaż w sumie nie mam zbyt wiele miejsca na to. Aha, dzień dobry, ja nie mam tutaj w ogóle tego spichlerza. Ja się dziwię, czemu tak wolno przechodzi ludzi. No i dobra, gitara. Trochę jeszcze złota mi zostało, więc kupię trochę beczek z piwem i będę moich dziennych ludzi poił piwskiem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ok. I w tym momencie się zacząłem zastanawiać, czy nie przeholowałem czasem z tą rozbudową.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kurde, nie mam naprawdę gdzie z tych wieży pobudować. Nie wiem, czy za bardzo nie poszedłem w rozbudowę tych swoich zamków. Ale on też widzę, że jakoś tak wybitnie sobie nie radzi. To tu jeszcze mogę zmieścić na tym małym poletku. Gdy nie wieżę oblężniczą, wieżę <laughs> kamienną. Kamienne schody, a wieżę obserwacyjną. No. A fajna była rozkmina, nabudować wież oblężniczych, ustawić na nich jednostki strzelające i po prostu się nimi przemieszczać po mapie. Dobra, coś tutaj widzę mi przynoszą, a więc posprzedaję i...
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, jakiś strzelców trzeba tutaj już na mury rzucić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mam jeszcze 6 łuczników.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Ruszamy natychmiast.
Ilu was tam chłopy wejdzie? O, zawsze coś.
O, ależ to spory kawał drogi.
Łuczników wyślę tam na farmę, niech podokuczają trochę tym krowom.
Ależ to spory kawał drogi.
Potrzeba nam broni,
Uwaga,
No i dobra, przechodzimy już do
sir.
uwaga!
ofensywy.
Szybki marsz!
Jak tam popularność?
Ludzie cię kochają.
O, minus 7, tak, o, minus 4, umiarkowane podatki.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Żelazo sprzedam. Dobra, zaraz będę miał kuszników.
Jesteśmy atakowani.
Na rozkaz!
Już, dobra, 4 następnych.
Uwaga! Ser! Naprzód!
Coś to cienko idzie tym moim kusznikom i w ogóle produkcja tych skórzanych zbroi. Muszę to troszeczkę
Uwaga!
Potrzeba nam...
Wiadomość od marszałka.
kupić.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy. Postarajcie się przeżyć.
Ahaha.
Jakbym słyszał mojego... Fu, mojego. Naszego selekcjonera, wuja Brzęczka.
Uwaga! Gotowi do boju, sir.
Jak powiedział do Bielika. No idź tam tego, postaraj się, spróbuj coś tam.
Ruszać się!
No próbuj, próbuj. No próbuj, próbuj. Nie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Teraz mu tam zrobimy wjazd na chatę. Mówię, nie ma się co tutaj nad nimi pieścić, głaskać, bo dupa im się poprzewraca. Dobra, no i jedziemy tam coś, trzeba coś swajczyć. Dobra, kolejnych kuszników wysyłam.
Uwaga! Na pozycjach. Uwaga!
Cyk. Cyk, wbijamy. Aha. Dobra.
Potrzeba nam broni, sir.
Uwaga! Na rozkaz!
Dobra, gdzie mogę kupić drabiniarzy? Aha, w cechu kopaczy, okej. A więc sobie tam cech zrobię. Kurde, gamoniu.
Jesteśmy atakowani.
Drabiniarze są w tym drugim, w cechu inżynierów.
Okej, sir.
Dobra, trochę tych drabiniarzy sobie zrobię.
Okej, sir. Pędzę najszybciej, jak mogę.
Sir?
Dobra, chyba już mogę przyspieszyć. Okej, popatrzcie się, ile złota, ile złota, lololol. Kurde, nie wiem, czy arabscy zbrojni są, potrafią się spinrać po tych? Po drabinach?
Tak, sir.
Kurde, nie mam pojęcia.
Na mury!
Jakoś nigdy ich nie używałem do oblężenia z użyciem drabin, zaraz się przekonamy. Wiem, że na pewno włócznicy się mogą spinrać
Wiadomość od marszałka. Sprawy mają się nieco fatalnie.
i pałkarze, czy tam wykiernicy, no. A dupa, nie wejdą. No nic, niech idą pod bramę. A ja tutaj coś zdziałam.
Tak jest, szef.
Aha.
Potrzeba nam broni, sir.
Okay, oni się na pewno, o właśnie, wespną.
Ruszać się. Ruchy, ruchy.
Niech wbijają. I tutaj jeszcze. A co się będę, kurde, pieścił.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Idziemy z koksem.
Tak jest, szef.
Dobra, o właśnie, brama otwarta.
Nadchodzimy. Jesteśmy atakowani.
Asasyni już są blisko.
Na ramię broń!
Ruszać się.
No i wbijamy, no i kosimy dziada.
Wiadomość od marszałka. Z góry!
No i po ptokach.
Kolejna porażka. Niech to szlag.
O. Dobra, to było na tyle. I do następnego. Strzałeczka, hejeczka, nareczka, hej, aha.
Zwycięstwo!